Szymon Maksym, trener Nbit Gliwice. Panie trenerze, to dla pana nie pierwszy awans do Ekstraklasy.
No witam, no nie pierwszy awans, ale jako trener to pierwszy. Jako zawodnik to miałem już przyjemność dwa razy awansować do Ekstraklasy. Dzisiaj trzeci, trzeci raz, tylko w tym razem jako trener i trochę inna rola.
Tak widząc, trzy razy żeście awansowali w tym sezonie do tej Ekstraklasy. Najpierw wygrywając z Polkowicami, potem pokonując Marek Chorzów, a dziś przypieczętowaliście, to taka kropka nad i przed własną publicznością.
Tak, zaczęło, zaczęło się od Polkowic, wygrana trzy punkty, odskoczyliśmy. Chłopaki poprawili na Mareksie, czyli to już nie dało się nie awansować. Dzisiaj kropka nad i. Nie wiem, rywal jeszcze przegrywał, nie wiem jak skończył, czy ta przewaga się powiększy, czy oni ją zmniejszą, to na razie nie, nie wiem, nie mam tematu.
To był, mimo miejsca w tabeli, chyba trudny sezon dla Nbit Gliwice.
No nie było łatwo, no tak jak mówię, no, gdzieś na chłopakach może była presja tego awansu, każdy chciał awansować, no i podołali, zrobili, zrobili po prostu awans, są najlepsi w tej lidze i teraz będziemy walczyć, trenować i żeby jak najlepiej się pokazać w Ekstraklasie.
Kiedy opadną emocje i kiedy zaczniecie się przygotowywać do tego sezonu premierowego w Ekstraklasie?
No ja myślę, mamy jeszcze jedną kolejkę, tak? Za tydzień skończy się liga. Yy, no można powiedzieć, liga się zakończy, my jeszcze będziemy mieli okres roztrenowania, myślę, że na pewno do końca maja zobaczymy, co będzie z czerwcem. Przerwa na lipiec i od sierpnia na pewno ruszymy. Myślę, że do dwóch tygodni w ogóle będą znane jakieś kroki w klubie i jak to będzie dalej wyglądało.
dwa do dwóch w meczu kończącym rozgrywki w Gliwicach w pierwszej lidze to wynik, który pana satysfakcjonuje, czy też, czy też tak miało być?
Znaczy miał być, no chcieliśmy wygrać do końca wszystko, no na razie nie przegraliśmy, dalej jesteśmy drużyną niepokonaną w tej rundzie. Mam nadzieję też, że zostanie. No wiadomo, gra się o prestiż, o punkty i jak chłopaki wychodzą na mecz, to zawsze chcą zgarnąć pełną pulę. No, aczkolwiek no trochę dzisiaj brakło szczęścia, ale nikt się tym nie stresuje, nie, nie ma jakichś tam większych problemów, że padł taki wynik. Dzisiaj akurat y, nie było to najważniejsze. Myślę, że chłopcy, tak jak mówię, nie przegrali tego spotkania, aczkolwiek to był jeden ze słabszych naszych meczy. No, ale tak jak powiedziałem wcześniej, y, nie przegraliśmy go, nie wygraliśmy, ale jesteśmy zadowoleni.
Dziękuję bardzo. Zapytam, Łukasz, ciebie na początek, kto najlepszy jest?
Nbit.
Nbit Gliwice oczywiście, zespół, który awansował do Ekstraklasy wprawdzie już tydzień temu, ale dziś kończyliście przygodę, przygodę z pierwszą ligą w Gliwicach, bo zaczniecie w Ekstraklasie. Wynik dwa do dwóch, to coś, co was satysfakcjonuje?
Myślę, że o tym meczu dzisiaj nie, dużo nie mówmy. Yy, słabo zagraliśmy, na pewno też trzeba oddać Wieliczce, że postawiła nam się trudne warunki. Nie był to nasz naj, naj, najlepszy mecz, ale tak jak powiedziałem, już na to nie patrzymy, jeszcze wygramy teraz ostatni mecz z Mikołowem i czekamy na Ekstraklasę.
Fajna była oprawa tego meczu, przyszło sporo kibiców, były nagrody, były losowania, był szampan, były medale. Tak przeżywałeś poprzednie awanse do Ekstraklasy, bo wiem, że to nie twój pierwszy.
Znaczy raz awansowałem przy zielonym stoliku, także to nie był taki awans, a teraz tak na, naprawdę na parkiecie awansowałem, także cieszę się z tego. Coraz więcej y, chodzi kibiców na N B A, coraz Bardziej ta marka jest w Polsce rozpoznawalna i w Gliwicach. Miejmy nadzieję, że w Ekstraklasie zapełnimy tą halę i będziemy walczyli o medale, bo na pewno z tego, jak znam prezesa, to y, mamy cele ambitne.
Właśnie, cały czas podwyższacie sobie tą y, poprzeczkę. No, maksymalnie można ją podwyższyć do Mistrzostwa Polski, ale na razie jaki będzie plan?
Y, na razie tak, y, na pewno teraz troszeczkę odpocznijmy. Mamy kapitalną drużynę z kapitalną atmosferą, z super prezesem, z ambicjami, tak jak powiedziałem, także na pewno będziemy groźni w Ekstraklasie.
Y, Jaki to był sezon dla kapitana N B T U? Udany, dobry, bardzo dobry?
Dla mnie udany, tak to powiem. Myślę, że y, więcej pokażę w Ekstraklasie, bo troszeczkę te bram, mało, mało bramek, ale tak jak powiedziałem, byliśmy w sezonie, byliśmy drużyną, także to się rozkładało na wszystkich zawodników porówno i właśnie to był ten kolektyw, który zaowocował tym, że będziemy grać w Ekstraklasie.
W pierwszej lidze, trzeba sobie powiedzieć wprost, wielu rywali nie było wymagających. Z takimi zespołami nie da się grać na maksa, no bo trudno wyzwolić z siebie pełną energię. W tej wyższej lidze, w tej najwyższej już tak nie będzie. Tam będzie cały czas trzeba grać na maksa.
I o to chodzi, ja lubię takie mecze, ja wolę grać z drużynami lepszymi, gdzie trzeba się bardziej zmobilizować, na pewno tak samo koledzy ode mnie z drużyny, tak jak tutaj pokazał już przykład Wisły, gdzie postawiliśmy mistrzowi Polski bardzo trudne warunki i mam nadzieję, że będziemy tak, tak samo każdemu stawiali te warunki.
Dziękuję bardzo. Łukasz Groszak, bramkarz Nbitu Gliwice. Piękne chwile przeżywasz po przyjściu do tego klubu, prawda?
No na pewno już cieszymy się od dwóch tygodni. Myślę, że jesteśmy w tym miejscu, w którym mamy być. Każdy stawiał na nas przed sezonem. Byliśmy pewni tego awansu i postawiliśmy tylko kropkę nad i dzisiaj.
Dzisiaj miało być piłkarskie show, skończyło się wynikiem dwa do dwóch, ale nikt chyba tego pretensji ani do was, ani wy do siebie nie macie.
Oczywiście, że nie. Przez cały sezon graliśmy równo, przegraliśmy tylko jedno spotkanie. No dzisiaj akurat się nie udało. Myślę, że drużyna przyjezdna e, chciała nam popsuć tą imprezę, ale tak do końca jej się nie udało.
Łukasz, ty broniłeś już w niejednej bramce, przyszedłeś tutaj z Remedium Pyskowice. Czy na twoim koncie są awanse do Ekstraklasy?
Tak, to jest mój trzeci awans. Awansowałem z e, Jango Gliwice oraz e, A Z S-u Katowice. Teraz jest mój trzeci awans i mam nadzieję, że ostatni.
Można to jakoś porównać?
Porównać. E, myślę, że tutaj była największa presja, bo mieliśmy najsilniejszą drużynę, ale udało się i, i awansowaliśmy.
Który najlepiej smakował? Broniłeś równo cały sezon, wiele razy ratowałeś swój zespół. No masz na pewno jakiś wkład, znaczy masz duży wkład oczywiście w ten awans. Jak ty to oceniasz?
Ja myślę, że każdy zawodnik e, e, ma tutaj wkład duży i mniejszy bądź większy. Tworzymy jed-, jedną całość i, i awansowaliśmy razem, a, a nie osobno.
Co nas czeka w Ekstraklasie?
E, na pewno walka o medale.
To też, ale miałem tutaj też na myśli, będą ciekawsze mecze, będzie, będzie więcej spięć, może więcej sytuacji, więcej goli albo inaczej.
E, na pewno będzie równiejsza gra, mocniejsza, moc, to jest o wiele mocniejsza liga i będzie trzeba się silniej przeciwstawić temu.